Dzień dobry. Wysłuchajmy fragmentu Ewangelii Mateuszowej, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty trzeci. Jest tam napisane: Oto Panna pocznie i urodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Drogie siostry, drodzy bracia, większość z nas przygotowuje się do Adwentu, którego ukoronowaniem będą święta Bożego Narodzenia. Czas dojrzewa, powoli się wypełnia, jak świadczy Pismo. Zżyliśmy się przez całe życie z obrazami i scenami Bożego Narodzenia przedstawionymi w Ewangeliach. Ale im starsi jesteśmy, im więcej obowiązków, troski o dzieci, wnuki, o naszych bliskich, tym bardziej jesteśmy świadomi, że opowieść bożonarodzeniowa nie była sielanką. Przeciwnie, wiązała się ze stresem, niepokojem, niepewnością i wieloma pytaniami. Tak jak i my dzisiaj zadajemy sobie wiele pytań w obliczu sytuacji kryzysowych, tych finansowych, covidowych, politycznych czy wreszcie humanitarnych. No właśnie, na niektóre pytania Maria i Józef znaleźli szybko odpowiedź. Inne zaś czekały wiele lat na rozwiązanie, prowadziły ich przez całe życie.
Podobnie jest z nami. Stale zadajemy pytania, a one popychają nas do przodu i nadają sens naszemu życiu. Bo czasami lepsze jest dobrze zadane pytanie niż na prędce sklecona odpowiedź. Moi drodzy, czy zastanawialiśmy się kiedykolwiek, jakie było pierwsze pytanie, które zostało zadane w Biblii? Okazuje się, że jest to pytanie zadane człowiekowi przez Boga, a nie odwrotnie. Znajduje się ono w pierwszej księdze Biblii, księdze Genezis, rozdział trzeci, wiersz dziewiąty. Bóg pyta Adama, który wraz z Ewą zjadł zakazany owoc i ukrywa się w gęstwinie ogrodu. Adamie, w języku hebrajskim Adam oznacza człowiek. Człowieku, gdzie jesteś? Tak to jest w naszej relacji z Bogiem. Czasami Go poszukujemy, wydaje nam się, że Go odnajdujemy, a czasami tracimy. Moi drodzy, Bóg we wszelkich sytuacjach, doświadczeniach i możliwościach, w których się znajdujemy, pyta nas, gdzie jesteś? No właśnie, w jakim wtedy miejscu znajduje nas Bóg? Po której stronie jesteśmy? Gdzie są nasze serce i myśli? Kolejne pytanie, równie podstawowe, dotykające istoty człowieka i człowieczeństwa, zapisane jest w kolejnym rozdziale, w Genezis rozdział cztery, gdy Pan pyta Kaina po tym, jak zabił swego brata Abla. Gdzie jest twój brat? Kim dla mnie jest drugi człowiek? Bratem lub siostrą, czy obcym? Dwa podstawowe pytania. Gdzie jesteś i gdzie jest twój brat i twoja siostra? W taki sposób Bóg pyta każdego z nas. Zaś gęstwinę, w której można próbować się ukryć, lub Abla, na którego można się gniewać, ma niewątpliwie każdy z nas. Tak jak Maria i Józef i wszyscy, których drogi przypadkowo czy rozmyślnie przecięły się z dzieckiem, nie uciekali od wielu pytań, tak i my nie omijajmy i nie przemilczajmy tych podstawowych pytań zadawanych przez Boga. Próba szczerej i pełnej dobrej woli odpowiedzi na owe pytania z pewnością przyniesie nam wiele pożytku, więcej pożytku niż szkody, skieruje we właściwym kierunku prawdy i światła, szacunku i pojednania.
Można być pewnym, że Józef, Maria i Jezus w sytuacjach dla nich krytycznych nie byli sami. W przeciwnym przypadku nie uszliby z życiem, nie wychowaliby syna. Towarzyszyła im rzesza często bezimiennych, anonimowych ludzi dobrej woli. I w tym przejawiało się prowadzenie Boże, Jego błogosławieństwo i troska. Życzymy Wam dającej poczucia bezpieczeństwa i spokoju świadomości, że gdy znajdziemy się w sytuacji krytycznej, to pojawią się ludzie, którzy pomogą, a także życzymy wymagającej od nas odpowiedzialności postawy względem tych, którzy potrzebują pomocy i nie zawiodą się na nas. Bo w tym wszystkim jest Bóg i będzie z nami w czasie świąt, w każdym odruchu współczującego i kochającego serca. Życzymy więc również nam wszystkim tego, co jest bezcenne i ponadczasowe. Miłości, którą otrzymujemy i którą możemy się dzielić.